I ten brak dźwięku. Czemu kółka nie wiem? <laughs> Już się zaczyna.
Nie wiem. Trzeba głosy włączyć w tej grze.
Ale to jedź.
To za przyspieszenie.
No to żeś pojechał. To ja jadę pierwszy, bo ty jedziesz gorzej. No i żeś zrobił.
Masz, na dół schodzisz. Za to nie powiedzieć, że gorzej.
No i żeś... No bo pojechałeś gorzej, bo żeś we mnie wjechał.
Wstydzę się tego, że masz rację. Dobra, tu może kółka są. O, tu są.
A ja mam po polsku?
Nie, ja mam po angliszowsku.
A ja też mam po angliszowsku, tak nie może.
I nic się nie zmieniło. Nie! Wracaj tu! A!
E.
Zapomniałeś o Ferdynandzie, że tu leży?
To jest straszne. Jakim Ferdynandem? A ten, a to ja już go widziałem, nie zwró- w sensie nic szczególnego, już tam był od dawna.
Nie powiedziałeś.
A bo tam zawsze był!
No wiem, ale czy wiedziałeś? Przestań mi się ślizgać.
Tak, działały, ale nie działają. Aj, już się przekręciłem.
Działało, ale nie działają.
Ty się zaraz zep-
Co to w ogóle jest to w ziemi? To zawsze zastanawia.
Zepsułeś mi kółko, zaraz zepsuję ci życie.
To, to wygląda jak w skrobach do drewna.
<laughs>
Jestem absolutnie pewny, że te części są tylko dlatego w tym miejscu, bo chłop zapisał mapę w takim stanie po rozwaleniu samochodu, który testował.
O, o.
O, o, zapraszam do mnie.
Ale te części nawet tego samego koloru nie mają.
Proszę się nie ruszać, bo będziesz turbulencjować mnie.
Dziwnie ciemne te z przodu.
Przechylasz mnie! No i kadłubek został. Co ja mini Mike jestem, że taki malutki został.
Potrą- trzeba było mnie nie potrącać.
Wiesz czemu jak nie masz nóg i rąk, to siedzisz dalej w powietrzu? Bo po prostu siedzisz na siusiaku, ale przez to, że to jest Roblox, no to jest zacenzurowany, zacenzurowany i go nie widać.
To było akurat straszne.
Nie, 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 moje kółko prawie dotknęło ziemi! Dobrze, że to jest parę pikselów nad tą trawą, bo by się traciło kółko tutaj jak powalony. Takiej dużo nie zostało. I wie...
O, no po co było we mnie wjeżdżać? No, no.
Ty próbujesz być śmieszny po prostu i stoisz w miejscu, tak żebym ja dostał mordę.
Nie, a ja chcę podjechać, to ja biorę rozpęd.
A potem się ze mnie śmieje, że ja gorszy. No i co ty robisz?
Czy nie, w siedem mamy, wezwać pomoc.
O kuźwa. Ale żem perspektywę nagrał przez cały czas. Your Steam is still running było.
Your stream.
Nie zmieniłem okienka na twój. Bo było robić. Po co to komu?
Ale leci, poszedł.
Co ja będę się walił?
No w ul musisz wjechać teraz.
Szybko. Szybciutko robimy to. Czemu mi się ślizga na miodzie? Przecież miód powinien mnie kleić. Przecież tak Minecraft działał.
A nawet w skrapie te miodowe y, kółka robią, nie?
Przestań.
Znaczy była właśnie, Scrap Mechanic Chapter dwa. Bo mówili...
Kiedy to ma wyjść? Ja bym sobie sam pograł w te nowe update'y.
Czekaj, ja muszę zobaczyć... Ja muszę, ja muszę zobaczyć Twittera, bo oni tam wrzucali ten. Wtedy w, na koniec dwa tysiące dwudziestego trzeciego wrzuca, wrzucili, że sorry i że ten i przekreślone Elon Musk jakąś dziwną Teslę wrzucił na Twittera. Ale to chyba już nie jest dziwne.
Ej, jeśli dobrze rozumiem, to oni mają od trzech lat wypuścić update? A te vlogi wypuszczają co parę miesięcy, taki gruby.
Czekaj, zaraz ci... O! Już ci, już ci wysyłam, co w... już ci wysyłam, co wysłali na Twitterze na koń... w grudniu zeszłego roku.
Kojarzy mi się to z tym, że dobra chłopaki, nie martwcie się, w następnym roku będziemy mieli wszyscy dziewczyny i tam jest poprzekreślano od dwa tysiące dwunastego do dwudziestego czwartego wszystko.
Albo, dobra, jutro to zrobię.
No pomóż mi, bo nie mogę się ruszać!
Tydzień później.
Ten samochód ma magnes!
No już.
Nie w tą stronę, on mnie trzymie, on mnie trzymie! Uff, puścił.
Widzisz? Ja potrafię pomagać. Jestem pomocny.
Kolego, ty mnie chciałeś zrzucić. Tu trzeba na full speedzie jechać?
Nie rozumiesz tutaj?
No tu... <laughs> O!
To jakoś tak się zdarza, no.
Aaaa! Nie opcji. Aaaa! No było.
Ale zrobi, zrobili tu w update'cie, że...
Dziury. Przecież to absolutnie nie zmienia, bo tak czy jak się...
Ale nie, nie wszystkie.
Tak czy siak się przewracasz. No i co to ma być?
Tylko część dziur. To to kierowca, nie?
Yy, musisz przed y, uderz...
Ten samochód, który zrzuciliśmy, dalej się nie zrespi.
Ej, przed uderzeniem o ziemię A D klikasz. Bo próbujesz. Bo ewidentnie widzę, że nie... <laughs> Możesz mi przejechać?
Możesz mi po głowie przejechać? Chciałbym umrzeć.
No patrz!
No już patrz, co za...
To jest nie fair.
O, powiesiłeś się.
Ja czekam, możesz mi pomóc. Coś takiego zjadł w sumie teraz, tego co my jedziemy po. Nie, czemu mi tak zrobiłeś?
Skoczyć tam od razu.
W bierniku to ty możesz mieć, no.
Bo jak masz na, na drodze wodę, to w ten bieżnik, w te rowki ci wchodzą, wchodzą krople wody, znaczy krople, no woda ci wchodzi w rowki i te rowki lecą do tyłu i dlatego masz takie te spreje wodne za pojazdami na autostradach często.
No.
Bo one wodę odprowadzają.
Okej.
Tak, ten jeden tor, którego nigdy nie ukończyliśmy. Ciekawe, czy jest jezdny. By latest, o. Tak, w July, osiemnastego July'a ja to wrzuciłem, te, że będzie piąty. W sensie dwudziesty piąty na update Scrapa.
Lutego? Czy ja powiedziałem luty?
Luty? July to nie jest luty.
Ly, lipec.
<laughs> To jest lipec.
Lipec.
Wrzuciłem, że nie będzie dwudziesty czwarty, to będzie dwudziesty piąty rok.
Nie!
Czyli siedem miesięcy.
Taki ziomek, co bardzo źle.
Po chapterze w lato dwa tysiące dwudziestego piątego optymalizacją.
Ale... Ale coś... Nie, ten naj...
Czekaj. Śmieciobot pewnie.
Że nie ma żadnych rzeczy.
Pierwsza rzecz to był ten śmieciobot.
Ale miał być!
To dopiero będzie. Pierwszej rzeczy, którą teraz biorę to zdjęcie, kopiuj obraz.
Mogę wiedzieć, czemu to nie doleciało, jak od samego tyłu zacząłem przyspieszać?
Na środku korpusu znajduje się czerwone, świecące oko lub sensor. Robot ma dwa ramiona. W tle widoczne są niebieskie.
Teraz tak, mamy jedno podejście.
Możemy jechać.
Jedno pojedyncze podejście, żeby to ukończyć, bo samochody, pamiętaj, nie działają. Są przecież są magnesem do ziemi przyczepione. Nie wiem, czy pamiętasz.
Oj, teraz to już pamiętam, jak to powiedziałeś, to już to pamiętam.
<clears throat> No to tutaj bardzo uważnie.
Mamy jedno podejście.
Only eins podejście ma... O mój Boże. O mój Boże.
Ja ci zostawię personalną przestrzeń.
Nie wystarczy!
<laughs> Wrócił z powrotem. Z powrotem nadawcy.
<laughs> Ale było blisko. Jeszcze raz.
Ale byś zrobił. Ja chcę jeszcze raz.
Ja, ja się zastanawiam, czy ja się zatrzymam w tym miejscu dalej, nie?
Moja kolej.
Pytanie brzmi, jaką prędkość musiałbym nawet, żeby tam dojechać? Skoro od samego końca podjechałem. Jedź, samochodziku.
Jadę ba- najbardziej od samego końca, jak się chyba da, wiesz?
Dobra, sprawdźmy.
Uwaga. Trzy, dwa, jeden.
O Boże. Chyba cię wzięło w zakręt. No, także nasza ulubiona...
A nie da się z buta przejść?
Co tam jest na końcu? Jakieś kanony.
Statek?
Kanon! I armatka!
Statek. No niedokończony ten level jest, to tam pewnie miało coś strzelać w nas.
Ale przez to, że po przejściu tego, licząc tych kuźwa lodowych dróg, to byłoby prosto.
A.
No tam jest ten jeszcze taki jeden przejazd z dziurą pomiędzy, ale to nie widzę. Podjazd pod górę byłby problematyczny, to muszę powiedzieć. Na lodzie to byłoby okropne.
E, czy tu już nic nie...